Człowiek to taka sprytna istota, która wyposażona jest w ogromne połacie ciekawości. To ciekawość pcha nas do przodu, napędza rozwój i stoi za odpowiedziami na największe tajemnice. Jedną z takich tajemnic jest ta dotycząca powstania Układu Słonecznego. Na temat powstania Układu Słonecznego wiemy już całkiem sporo. Rozumiemy, w jaki sposób zaczął się formować z lokalnego zaburzenia grawitacyjnego w obłoku gazu spowodowanego wybuchem w okolicy supernowej. Wiemy, jak potem mógł wyglądać proces formowania się protogwiazdy oraz dysku protoplanetarnego, z którego to wyłoniły się znane nam dziś planety, księżyce, planetoidy i cały kosmiczny gruz, który przemierza pustkę Układu Słonecznego. Jednak mimo tego wciąż pozostawały w tej układance puste miejsca. Jedno z nich udało się ostatnio zapełnić. Astronomowie odkryli bowiem niewielki obiekt o średnicy zaledwie kilometra 300 metrów, krążący na obrzeżach Układu Słonecznego. Istnienie tego typu obiektów przewidywano już od lat 70. ubiegłego wieku. Natomiast dopiero teraz udało się taki obiekt zaobserwować. Są to obiekty przejściowe między początkowymi zlepkami lodu i pyłu, a ciałami niebieskimi takimi jak planety. Obiektów takich szukać trzeba w pasie Kuipera znajdującym się za orbitą Neptuna. Są one wręcz pomnikami upamiętniającymi początki Układu Słonecznego. Dlaczego? Otóż planetoidy i niewielkie obiekty, które znajdowały się w wewnętrznym Układzie Słonecznym, zostały albo przechwycone przez duże planety i wyrzucone na zewnątrz bądź w kierunku innych obiektów Układu Słonecznego, albo zmienione pod wpływem promieniowania słonecznego. Obiekty znajdujące się w pasie Kuipera okrążają Słońce w bezpiecznej odległości i większości z nich te problemy w ogóle nie dotyczą. Pozostają w niezmiennej formie od zarania Układu Słonecznego. Do tej pory uważano, że obiekty o średnicach kilku kilometrów muszą istnieć, ale są zbyt małe, zbyt ciemne i zbyt oddalone, aby można je było zaobserwować. Wykorzystano więc tak zwaną okultację, czyli zasłanianie obiektów oddalonych przez te znajdujące się bliżej. Naukowcy poszukiwali cieni, które przesłaniałyby gwiazdy znajdujące się w tle. Dwa teleskopy o 28-centymetrowych średnicach zwierciadła zostały ustawione na dachu i przez 60 godzin monitorowały około 2000 gwiazd. No i udało się takie przejście zaobserwować. Odkryto obiekt o średnicy kilometra i 300 metrów, co potwierdziło model, w którym planetozymale rosną najpierw do właśnie takich rozmiarów, a następnie łączą się ze sobą powoli, budując pokaźnych rozmiarów planetę. Co ciekawe, odkrycia udało się dokonać z pomocą prawie że domowych teleskopów, co jeszcze bardziej napawa dumą szefa projektu doktora Ko Arimatsu.
Stwierdził on, że teraz będą mogli przeszukiwać pas Kuipera jeszcze dokładniej, a ich głównym celem jest dostrzeżenie i potwierdzenie istnienia obłoku Oorta. To pokazuje, że nowoczesne technologie i algorytmy oraz modelowanie komputerowe oparte o coraz potężniejszy sprzęt pozwalają dokonywać przełomowych odkryć i obserwacji nawet bez potrzeby budowania ekstremalnie wielkich teleskopów. Dla jasności, takich oczywiście potrzebujemy jak wody, ponieważ w pewnych obserwacji nie da się wykonać bez odpowiednio dużej apertury. Ale przy okazji okazuje się, że ze starego sprzętu lub też mniej profesjonalnego sprzętu wciąż jesteśmy w stanie wycisnąć jeszcze naprawdę bardzo dużo. A ja dziękuję serdecznie wszystkim patronom, dzięki którym stworzenie tego odcinka było w ogóle możliwe. Jeżeli ty też chcesz pomóc rozwijać Astrofazę, to link do naszego profilu znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam też na Instagram Astrofazy i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.